Only you.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Aion i przyznam wam się szczerze, że dziś miał być odcinek z czegoś innego, dlatego że nie jestem w stanie się dograć w tym i w następnym tygodniu najprawdopodobniej też z góry przepraszam, pewnie też będzie Slenderina, chyba że dogramy się innego dnia z Dori, uff, którą teraz szczerze i ciepło pozdrawiam. Zapraszam do niej na kanał, wszelkie linki są na dole w opisie. Yeah! Dobra, lecimy dalej. Eee, I dlatego, że z Dori nie mogę się dograć, planowałem nagrać coś innego, jako że z Slenderiną, jak widzicie, parę leveli klepnąłem, yy, robiąc Helpasa, Kepasa, ale poza tym absolutnie nic. I mam parę leveli, punkty do rozdysponowania, znaczy skille do rozdysponowania na, pa na pasek. Zaraz to na tym nagraniu spróbuję ogarnąć. Ale y, nagrania z tego miało nie być, dlatego że, że nie ogarniam. To, to, to raz, więc po co robić nagranie? Z tym, że jest, dlatego że ktoś mi ostatnio napisał, że jestem jedyną osobą w Polsce, która robi nagrania z Aiona i wydaje mi się to nieprawdopodobne i niemożliwe. Ktoś, kto ogarnia, musi robić nagrania z tego, że ogarnia. To niemożliwe, żebym tylko ja robił po polsku nagrania z tego, że nie ogarniam. To by było ba- bardzo weird. Ale jako że taka szansa, choć drobna, istnieje, to stwierdziłem, że nie mogę przecież zostawić polskich internetów bez dobrodziejstw Aiona, więc macie! Oto jest Slenderina! I jeszcze jedną rzecz w tym momencie, bo mi się przypomniało. To, to jest oszustwo, nie korzystajcie z tego. To jest masakryczne oszustwo. Macie Today Design i <clears throat> był fajny kostium, który sobie chciałem zrobić, kostium z jakichś takich listków, coś zielonego, leśnego. Stwierdziłem, że to będzie fajnie nawiązywało do mojej głównej serii, która z Dori leci, jak, do, jak mamy czas się z Dori dograć, gdzie mój Danny Derpito jest przebrany za żabcie, a jej um, Sijan, czy, czy, czy jak się to wymawia, nie zapomniałem, sorry, nie bij, Dori, nie bij, jest w takim zielonym garniaczku, więc też wygląda super. No i było takie fajne liściaste coś do zrobienia, siedemdziesiąt pięć procent szans, podszedłem do tego siedemdziesiąt pięć procent szans osiem razy, ani razu się nie udało zrobić. Jaki jest procent szansy, że próbujecie zrobić coś, na co jest siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent szans i osiem razy, osiem razy z rzędu wam się nie uda? Jakby było pół na pół, to by było dziwne, ale jakby było siedemdziesiąt pięć procent, to, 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 to bardzo źle. No, więc ten odcinek będzie bardzo krótki, wymuszony przez widza. <laughs> Pozdrawiam ciepło, nie pamiętam teraz nika, mogłem sobie zostawić otwarty na drugim ekranie. Damn it! Nie przygotowałem się tak dobrze, jakbym mógł się przygotować. No ale z drugiej strony ja już teraz powinienem być daleko od domu, a nie jestem. Mam mnóstwo rzeczy do otworzenia, które możemy otworzyć na tym nagraniu. Zobaczyć, czy coś fajnego dostajemy. O, otwieraj to. Luna Slide, yep. Tak, okej. Eee, całą piąteczkę poproszę. Plum, plum.
Hmm. Tu mi zawsze brak tego z Guild Warsa dwójki, że tam w crafcie jak coś robicie więcej sztuk, to jest plum, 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 plum i wszystkie. A tutaj jest właśnie tak klasycznie powoli. Dobra, to można chyba się wyprzedać z tych, z tych rzeczy. W ogóle ja mam na sobie sprzęt na jakiś tam, nie wiem, dwudziesty poziom w porywach, podrygach, a mam czterdziesty piąty tylko przez robienie Hellpassa. To jest jakiś absurdalnie wygodny sposób levelowania. Nie ogarniam, ale czy ja, czy ja tu cokolwiek ogarniam? Nie, no, więc nie było pytania. Dobra, mamy rzeczy, które mi się nie świecą, że są nowe, bo, bo jest ich tyle, że już mi się nie świecą, że są nowe. Demet! Ogarnąć to teraz będzie ciężko. Ha! Body root. Ok. Spróbujmy to dać na przykład tu. Będziemy testowali za chwilę. Sigil of Silence. Ok, to chyba też jest coś nowego, nie widziałem tego wcześniej. Fear. Uh, summon... Summoning Alacrity, self reduce casting time from summon. Ok, to dajmy tutaj. Z tym, że już widzę, że tam się zdublowało, to miałem na innym pas. Wy... No. Wypad. Ok, co my tu jeszcze mamy? Contract of Resistance. O kurka. Dużo tego nowych rzeczy. Blade of Earth. Fear Shriek. Summony wszystkie. Summoner Spirit, bla bla, Backdraft. Sector deals damage. Ok, to dajmy sobie na razie tutaj, bo w sumie za to, bo to jest po Flame Bolcie, to to można to może wyskoczyć. Vacuum Choke mamy. Stone Skina mamy. Curse Water Spirit. Tego nie widzę nigdzie. Summon Wind, Chain of Earth, to widzę. Zmieniło się tu makabrycznie dużo dla mnie, bo ja nie widziałem, kiedy ja to dostaję. Ja odpalałem Hellpassa i zajmowałem się innymi rzeczami. Teraz jak próbuję to ogarnąć, to najlepiej by było, jakby ktoś w stylu Dori siadł nade mną w stylu Dori i mi wytłumaczył, co ja robię w stylu Dori. Ignite Ether. Dobra, zobaczmy, gdzie my mamy te questy. Sobie zblokujmy. I spróbujmy tam wyskoczyć. I... J, tak. Level dwunasty, Altgard. No to chodźmy do Altgardu. Będę na levelu czterdziestym piątym klepał moby z levelu dwunastego. No szacun dla mnie, nie? Ale idziemy wstępnie. Już liczę, że niedługo będę miał fajną zmianę zbroi, to zmienię wstępniaka na identyczny, ale z inną zbroją, nie? Żeby nie było, że nie jestem za mało leniwy. Gdzie jest Altgard? Oczywiście to będzie ostatni, który, na którego spojrzę, tak? O, jest nawet tutaj. Szaleństwo. A, pozbądźmy się szczura.
Załadowało nas? Załadowało nas. Dobra. Sławki na łeb. I zobaczmy, gdzie tu mamy questowe rzeczy do wykonania. Tu mamy żółtego questa, tam mamy niebieskiego questa. Jest parę rzeczy na tej mapie do zrobienia praktycznie pod naszym nosem. Nie wiem, dlaczego mi się wydaje, że... Nie, nie idę do telefonu, spadajcie. Że z tej strony powinniśmy zacząć, więc pobiegnę w lewą stronę, dobiegnę do jakiegoś sensownego miejsca i zakończymy w miarę szybko ten odcinek, bo no, no bo bez Dori to, to się nie, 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 nie. No biegnij, rzesz. Slenderino z Barusa. Tom, tom, dawać mi speeda. Wow. Tom, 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 tom. O kurka, to teraz będzie trudno ogarnąć, szczerze powiedziawszy. Niech będzie Fire Spirit. Nie wiem, czemu nie zrobiłem tego na przykład przed odpaleniem speeda. To było logiczne, ale chuj się tym przejmował. Już tam stryknęło w tle. Czyżbym zostawił czajnik odpalony? Nie, chyba nie. Jako że mam herbatkę przed nosem. Hmm, najkrótszą możliwą drogą to chyba nie jest najkrótsza możliwa droga, ale, ale jest akceptowalna. Idziemy do żółtego questa pogadać z Nokirem Tougher Measures. Okej. W ogóle mam wrażenie, że mój ten Fire Summon wygląda inaczej trochę, że jest troszkę bardziej okej. Wygląda na takiego rzeźnika z tarczą. Bo tutaj normalnie jak ludzie biegają, to mają takie, takie latające z kółkami po bokach, a ja mam już takiego wypasionego. Ale to może mi się tylko wydaje. Nie jestem pewien. Grunt, że już mnie nic nie próbuje atakować tu w okolicy, że mogę sobie spokojnie biegać, tak jak lubię. Yep. Tada. Czemu się... Aha, nie ten przycisk. No, wstawaj i leć. Pam, pam, pam. Chociaż z drugiej strony ja gram tą maginią, czy magini, czy jak oni to przetłumaczyli. <laughs> No dalej mnie to boli, jak o tym pomyślę.
<clears throat> Gram nią i gram ze świadomością, że nawet jak jestem na niskolevelowej planszy, a mam wbity ten czterdziesty piąty, to jeżeli zapomnę o tarczach, zapomnę o unikach, zapomnę o kombinowaniu, o wysyłaniu swojego spirita, żeby się klepał za mnie, to i tak mnie tutaj zjadą, więc to nie jest tak, Michale, że, że ja tu nie zginę, ja tu zginę, tylko może nie, nie na tym odcinku, bo to nie będzie długi odcinek. A, to jest ta wioseczka. Okej, to było spoko. Kiedyś próbowałem się wdrapać po tym murze i nie kapnąłem się, że mi nie doczytało mostu jeszcze na starym kompie, nie? Więc jej, ja tu grałem na starym kompie tak bardzo najosum. Ral, la la lal. I ten żółty kolor będzie pewnie na końcu. Mam nadzieję, że to będzie gadany quest, a nie gdzieś mnie wyśle. Bo chciałem zrobić bardzo krótki odcinek, taki symboliczny za Aiona. Aha, okej. Weźmy księgę. Powiedzcie mi, że jest lepsza niż to, co mam. No, zapewne jest, ale... Ale niekoniecznie. Aczkolwiek nie jest. Damn! Mam jeszcze kamyki w soketach i ten. Dobra, to kopnijmy się do tego Brodira. A nie, bo myśmy tam mieli jeden quest jeszcze do wykonania na końcu. Ja planowałem się mu tam kopnąć przed następnym odcinkiem i skończyć najpierw ten quest, a później do Brodira oddać oba. Ale to się teraz machnie po drodze. Zrobimy ten kawałek i będzie pani zadowolona. O kurka. Ciekawe, czy ktokolwiek na tak wysokim levelu tutaj się wraca robić. Czy, czy ktokolwiek jest tak głupi jak ja, żeby levelować na Hellpassie postać przypadkiem i potem przychodzić tutaj i nie wiedzieć, co jest grane, jak się tych skilli używa i co tu się robi i w ogóle kim ja jestem i mam ten, no, ból egzystencjalny. Czołem Mosberki, widziałem waszych kumpli e, Mosdrzwiedzie e, po stronie <clears throat> e, po stronie tych e, e, nie eunuchów, jak oni się nazywają, e, eluchów? Eluchów. Troszkę bardziej rozwinięte, zarąbiaście wyglądały. Ładnie tam macie, przyznam wam, ale tak, tak sztampowo troszkę. Sztampowo głównie dlatego, że macie taki bardziej klasyczny fantasy klimat. Nie to by w tym coś złego było, po prostu mi się sztampowy klasyczny klimat przeżarł wieki temu. Gdzie mam, gdzie mam to zrobić, tego questa? Nie widzę go. A skoro go nie widzę, to albo się nie doczytał, Albo nie wiem, czy jest. Fajnie. <laughs> Się zapowietrzyłem. dwunasty, czternasty, dziesiąty, dziesiąty, trzydziesty, dziesiąty, trzydziesty, czterdziesty piąty. Co ja mam tu zrobić? Coś tu miałem zrobić i to coś sprowadza się do e, Comrade Sumarhon. A tego Comrade'a Sumarhona to tu pewnie nie ma, albo nie ma go jak... A jest. Czy ja tego gościa mam ubić? To bij go. Ale łatwo nie będzie, dlatego chociażby, że nie mam sprzętu dobrego, żeby... Bardzo, bardzo na ślepo używam tych skilli. Dobra, ja tu miałem jakieś uniki Stone Skina, tak? Tak. To można by za-, zarzucić. Okej. Użyło się to? Użyło się ten Blaze. Dziwnie to jakoś inaczej jest zrobione niż myślałem, że będzie robione, bo na moim gunnerze to działa troszkę inaczej. No ale dobra, to mój gunner. Możemy teraz sobie skoczyć i stąd odlecieć. Mój piękny s-, Summon Spirit od ognia lata za mną. Możemy iść oddać ten quest. Troszkę na pałę wbiliśmy i nawet mnie trochę obili, ale tak jak mówiłem, to jest, to jest kwestia skilla już, a nie levelu, czy, czy, czy ten. No plus sprzęt mam beznadziejny, ale to... Sprzęt mam mniej więcej taki, jaki tu powinien być, bez szaleństw, nie? A, a mam level trzy razy wyższy. Wszystko stąd? Wszystko stąd. Czyli mogę śmiało zabierać się za przeciwną stronę. Dobra, proszę Państwa, to może będzie w następnym odcinku. Jeżeli Dori tu będzie miała kiedyś okazję wpaść i ogarnąć mi co i jak i wytłumaczyć, co powinienem robić na tej postaci, to może będzie odcinek specjalny z Dori i ze Slenderiny, ale, ale na chwilę obecną jest to jest. Ja Wam dziękuję za uwagę w tym krótkim odcinku o wszystkim i o niczym. Zapraszam do Dori na kanał i miłej środy. Hej! Kurde, jaki jesteś wyczesany, Fire Spiricie. Nie to co ja. Takie wiocha totalna. Czy, czy te spiryty, one mają swoje pancerze i całą, to, to znaczy chodzi mi, czy da się jego wygląd tam roz... Znaczy, rozmawialiśmy o tym, że nie, nie ma takiej opcji, że da się kupić coś ten, ale widzę, że on zmienia wygląd. Czy na przykład ja go mogę tam jakoś uzbroić w coś, jak nie wiem, przydupasa z Diablo? To by było ciekawe, jakbym, jakby one miały specjalne itemy, czy tam jakieś czarmy, czy inne cholerstwa, które dałoby się na nie zarzucać, nie wiem. Yy, zastygnięta lawa na tarczę, a ognisty proszek na miecz, nie? I krople plazmy na głowę. Why not?